Fundacja Magnificat, działająca w miejscowości Łask koło Łodzi, niesie pomoc osobom uzależnionym i ich bliskim poprzez łączenie terapii z prowadzeniem duchowym. To jeden ze skutecznych sposobów wyjścia z uzależnienia i przygotowania człowieka do rozpoczęcia nowego życia w społeczeństwie. Podopiecznych przybywa, dlatego potrzebne jest nasze wsparcie.
Samotność, pogubienie się w życiu, uzależnienia. Tu każdy ma swoją indywidualną historię. Podopieczni domu Magnificat mają za sobą bolesne przeżycia.
Z tym piciem trochę było za dużo, tak pomyślałem. Jakoś nie mogłem odnaleźć swojego miejsca w życiu. A co się wydarzyło? Właściwie to osiem lat temu jakieś przyjecha- wyjechałem z Polski bardzo obrażony na moją rodzinę. Tak pomyślałem, że będę żył swoim życiem.
Bezdomność, alkohol, narkotyki, próby samobójcze to fragment przeszłości, która zamieniała życie w koszmar.
Pomyślałem, że ten dom, że mi pomoże, że tu spędzę sobie jakby ten rok czasu i przyjrzę się sam sobie, co naprawdę tak we mnie jest, że, że jakby kieruje mnie do sklepu i tam właśnie uspokajam się, znaczy przy tym jakby od, oddzielałem się jakby od społeczeństwa.
Dom Magnificat w podłódzkim Lasku stał się dla wielu osób miejscem odzyskiwania nadziei i siły. Tu można szukać ratunku, wsparcia i fachowej pomocy. W procesie zdrowienia niewątpliwie wielką pomocą jest terapia, z której można tu skorzystać.
Nasza pomoc skupia się na tym, żeby wyprowadzić ich z nałogu poprzez terapię, modlitwę i pracę.
Pomoc psychologiczno-terapeutyczna udzielana jest nie tylko osobom uzależnionym, ale także tym, którzy przeżywają różne trudności emocjonalne.
Też zauważamy, że osobom, które przychodzą do nas, brakuje więzi rodzinnych. Często oprócz uzależnień, z którymi się mierzą, to jest wielka samotność.
Terapia połączona jest tutaj z prowadzeniem i opieką duchową, bo modlitwa to pewnego rodzaju fundament funkcjonowania tego domu. To dzięki niej podopieczni odzyskują wewnętrzny spokój i odnajdują Boga, który daje im siłę do walki ze swoimi słabościami.
Widoczne działanie Boże w tym miejscu. To jest dla mnie bardzo ważne i przemianę serc. Ludzie, którzy przychodzą z tak trudnymi historiami, wieloletnimi i widać, że w ciągu pół roku ich twarze się zmieniają. Z twarzy smutnych, przygnębionych, depresyjnych wręcz na twarze, w których jest blask.
Dom Magnificat powstał z potrzeby serca, jako odpowiedź na narastający problem uzależnień. Obecnie poprzez portal katolik wspiera kropka p l zbierane są środki na adaptację nowej sali terapeutycznej, która pozwoli w odpowiednich warunkach na terapię większej liczby osób.
Potrzebujemy z środków własnych. Udało nam się Tutaj wyremontować tę część mieszkalną, natomiast tak jak widać, wiele tutaj obiektów jeszcze wymaga dostosowania do aktualnych potrzeb.
Dom Magnificat to wyjątkowe miejsce, które pozwala zmierzyć się z bolesną przeszłością, odzyskać poczucie bezpieczeństwa i zacząć żyć od nowa.
Ja bardzo dziękuję za spotkanie. Jeszcze raz wszystkim mamom, mamom chrzestnym, siostrom zakonnym dobrego dnia mamy i my, my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.